Joanna z Rolnika wbiła szpilę Wiktorii? Miejmy nadzieję, że ludzie, którzy zgłaszają się, idą faktycznie po miłość. Joanna z Rolnik szuka żony zabrała głos w sprawie jedenastej edycji programu i jasno mówi, komu kibicuje. Żona Kamila nie ukrywa, że ważne są też szczere intencje osób, które zgłaszają się do programu. Czyżby wiedziała, że komuś może nie chodzić o znalezienie miłości? Joanna z Rolnik szuka żony zorganizowała sesję pytań na Instagramie i nie mogło zabraknąć tych, które dotyczą aktualnej edycji programu. Jak wiadomo, jedenasta edycja randkowego hitu telewizji polskiej budzi ogromne emocje, a niektórzy uczestnicy dokonali już trudnych wyborów i podjęli decyzję, z kim chcą nawiązać relacje. Ku ogromnemu zaskoczeniu widzów Wiktoria po randce z Adamem podjęła już decyzję i wiadomo, że randki z Szymonem już nie będzie. Fani Rolnika kibicują Wiktorii i mówią wprost, że dokonała dobrego wyboru i razem z Adamem tworzą świetny duet. Jeszcze nie wiadomo, czy ich relacja przetrwała po programie, ale Joanna z ósmej edycji Rolnik szuka żony zabrała głos i zdradziła, że to tej uczestniczce kibicuje najmocniej. Powiedziała coś jeszcze, czyżby wbiła szpilę osobie biorącej udział w jedenastej edycji? To nie wszystko. Joanna z Rolnika pokusiła się też o dość zaskakujące wyznanie i powiedziała, że ma nadzieję, że osoby biorące w udział w programie mają jasne intencje i faktycznie zależy im na znalezieniu miłości, ale nie popularności. Jak wiadomo, w ostatnim odcinku Rolnik szuka żony Wiktoria powiedziała już wprost, że wybrała Adama i to z nich chce spróbować stworzyć relację. Przed rolniczką jeszcze trudna rozmowa z Szymonem, podczas której wyjawi mu, że ich randki nie będzie. Fani Rolnika kibicują Wiktorii i Adamowi, piszą wprost, że pasują do siebie i mimo początkowych kontrowersji, które wywołała młoda rolniczka, zgłaszając się do programu.
Początkowo pojawiały się sugestie, że Wiktoria, która jest też tiktokerką, mogła wziąć udział w Rolniku ze względu na popularność, ale ona sama na każdym kroku udowadnia, że jest bardzo rozsądną kobietą i faktycznie myśli poważnie o znalezieniu swojej drugiej połówki. Wygląda na to, że to nie o Wiktorii mówiła Joanna. A zatem o kogo chodziło? Macie swoje podejrzenia? Wiktoria i Joanna poznały się na jednej z imprez branżowych. Na tym wydarzeniu pojawił też Maciej Kazek, Mateusz Budych i Zbigniew Kraskowski. Widać, że uczestnicy programu Rolnik szuka żony mocno się wspierają i co roku odbywa się też wielki zjazd. Wiedzieliście, że Joanna i Wiktoria już zdążyły się poznać?